Cześć, siemanko, ja jestem PrzypalllTV, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zaczniemy sobie serię z trikami na klawiaturze w fifie. I to będą takie krótkie materiały, tak myślę, że minutowe, może maksymalnie dwuminutowe, może ten pierwszy będzie trochę dłuższy niż reszta, no bo wstęp, muszę powiedzieć co i jak. E, kiedyś tam nagrałem jakiś rok temu e, materiał odnośnie e, sterowania na klawiaturze, więc do tych wszystkich filmików odnośnie trików będzie przypięta karta, kto będzie chciał tam zajrzeć, to proszę bardzo. I skupimy się na samych trikach. Dzisiaj przygodę zaczniemy od po prostu podwójnej piętki. Jak sobie spojrzycie na triki, to tam jak wejdziemy w ustawienia, to jest tylko napisane, że po prostu podwójną piątkę robicie z Z C, nie? To działa. Tylko że to działa w jedną stronę, bo jak gdziekolwiek indziej klikacie Z C, to nie działa. Jak klikacie w drugą stronę, to robicie inny trik. Więc, żeby wykonać podwójną piętkę na klawiaturze w każdą stronę musicie inny guzik. Tak jak na padzie wybieracie różne strony, nie? Lewo, prawo, no to tak samo na klawiaturze trzeba po prostu zapamiętać, które klawisze są od yy, którego triku, w którą stronę, tak? Więc yy, po kolei Z to będzie nasza góra, V to będzie nasze yy, lewo, C to będzie nasz dół i V to będzie nasze prawo. Teraz jak wygląda podwójna piętka? Tutaj jak jesteśmy na arenie treningowej, yy, robimy wszystko naprzód, to w meczu jest to nasza góra, nie? Tu jak robicie, to tak jakbyście w meczu robili w tą stronę, czajcie, nie? Więc yy, żeby na przykład było w lewo, tak jak mamy na meczu, no to jest V X i w przeciwną stronę X V. Więc tak. Ogółem to będę nagrywał w ten sposób, że będziemy w każdym z czterech stron wykonywali triki, żeby to było łatwo zapamiętać lub żeby po prostu sobie gdzieś to mieć zapisane, bo powiedzmy szczerze, ja też nie pamiętam wszystkich trików na pamięć. Czasami jak czegoś zapomnę, no to wiecie, leci mieszanka, szybko duszę klawisze, byle co. A myślę, że warto yy, mniej więcej zapamiętać, że w każdą stronę można wykonać ten sam trik, tylko no po prostu jest inna sekwencja klawiszy, więc w górę robimy Z C, tu robimy C X, w lewo X V, a w prawo V X. I tyle, jeżeli chodzi o podwójną piętkę. Nie jest to skomplikowany trik, więc myślę, że na pierwszy materiał może być. Kolejne będą mniej lub bardziej skomplikowane, aż myślę przejdziemy w końcu do tych pięciogwiazdkowych, takich powiedzmy najtrudniejszych. Powiedzmy też szczerze, e, wszystkich trików na pewno nie będę nagrywał, więc jeżeli powiedzmy po jakimś czasie nie będzie jakiegoś triku, który was interesuje, to po prostu napiszcie mi komentarz, że chcielibyście taki krótki odcinek e, po prostu z triku, który was e, ciekawi, jak go się wykonuje. To ja wtedy po prostu nagram taki materiał. A na dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!